Oglądając ostatnio Króla Lwa, zaczęłam się zastanawiać, czy lew byłby królem lwem, gdyby nie miał lwiej zmarszczki? Czy lew byłby tak samo groźny, gdyby nie miał lwiej zmarszczki? Na te wszystkie pytania nie znam odpowiedzi, natomiast znam odpowiedź na pytanie, czy Wy wyglądalibyście mniej groźnie bez swojej lwiej zmarszczki i czy Wy wyglądalibyście bardziej łagodniej i spokojniej bez lwiej zmarszczki. Więcej na temat lwiej zmarszczki i o tym, jak się jej pozbyć, dowiecie się w tym filmiku ode mnie, bo na to też znam odpowiedź. Lwia zmarszczka to jest najczęściej jedna albo dwie kreseczki, które przebiegają tutaj pomiędzy brwiami. Sprawiają, że wyglądamy groźniej, że wyglądamy poważniej. Ale nie tylko. Nadmierne napięcie w tej okolicy, które powoduje, że ta zmarszczka się pojawia, może powodować także napięciowe bóle głowy. Dlatego tak ważne jest, żeby profilaktycznie zadbać o to, żeby ta lwia zmarszczka tutaj nam się nie pojawiała. W przypadku zmarszczek mimicznych, w przypadku zmarszczek dynamicznych najważniejsza jest profilaktyka. Najważniejsze jest zadbanie o to, żeby ta zmarszczka nie została nam na zawsze. Tak jak byliśmy mali, kiedy rodzice nam mówili nie rób tak, bo tak ci zostanie, tak samo w przypadku zmarszczek mimicznych, dynamicznych, nie róbmy tak, bo tak nam zostanie. Czyli skóra w tej okolicy, marszcząc się w ten sam sposób przez cały czas, po prostu wyżłobi nam e, takie głębokie rowki, takie, takie zmarszczki, dzięki czemu będziemy wyglądali groźniej i poważniej. Co zrobić, żeby nie doprowadzić do tego, żeby ta lwia zmarszczka zagościła na naszej twarzy na dobre? Tak jak powiedziałam, przede wszystkim, przede wszystkim profilaktyka. Profilaktyka to są na przykład masaże rozluźniające mięśnie, które powodują, że ta zmarszczka się pojawia. I to jest mięsień ten tutaj, mięsień podłużny nosa, jak i te, jak, jak i te mięśnie tutaj przy brwiach, takie powiedzmy marszczyciele, które także wchodzą w skład tego obszaru lwiej zmarszczki. Jak to zrobić? Najzwyczajniej, po prostu dotykajcie, masujcie tak samo jak bolą Was mięśnie karku czy cokolwiek innego napięciowego na ciele, po prostu masujcie delikatnie, okrężnymi ruchami, ruchami tą okolicę. Pomału, pomału. Złapcie sobie brwi w dwa palce i tutaj to wszystko też tak sobie rozmasujcie. Kiedy to robić? Codziennie. Na przykład przy myciu twarzy rano i wieczorem po prostu skupcie się trochę dłużej na tym obszarze. Trochę dłużej sobie rozmasujcie, trochę dłużej sobie dajcie taką ulgę tym mięśniom. Wiecie, kiedy ja najczęściej widzę lwie zmarszczki u pacjentów, może nie u pacjentów, bardziej u, u przechodniów, u osób na ulicy, wtedy, kiedy się na czymś skupiamy, czyli na przykład prowadzenie auta, czytanie, czytanie z komputera, wtedy ta okolica jest nadmiernie napięta. Więc kiedy tylko poczujecie, że napinacie tą okolicę, że jest ona tutaj taka zbita, pomyślcie sobie o tym, żeby to rozluźnić i wtedy też możecie, możecie troszkę przemasować te mięśnie, żeby właśnie dać im troszkę ulgi, dać im trochę rozluźnienia. Druga e, ważna rzecz, jeśli chodzi o profilaktykę, to są zabiegi z botoksem. Botoks, czyli substancja, która ma za zadanie właśnie zmniejszyć to napięcie mięśniowe, która sprawia, że mięśnie tak się mocno nie napinają, że one się rozluźniają, dzięki czemu skóra, która jest tutaj na czole, też się bardziej rozluźnia, rozciąga. Dzięki temu nie zaginamy tej skóry, nie marszczymy tej skóry w tych miejscach i zapobiegamy temu, żeby tworzyły się te rowki, tworzyły się te zagięcia tutaj na skórze. To by było na tyle, jeśli chodzi o profilaktykę. Jeśli już zmarszczka nam powstała, to nic straconego. Dopóki będzie ona dosyć płytka, małego, niewielkiego stopnia, spokojnie poradzimy sobie z nią także zabiegiem z botoksem, dlatego że ten botoks rozluźni to napięcie mięśniowe, tak jak Wam powiedziałam wcześniej. Naciągnie tą skórę i sprawi, że ta zmarszczka zmniejszy się. Ona nie będzie wygładzona do zera, ale zdecydowanie się zmniejszy. Jeśli natomiast już mamy większy problem z tą zmarszczką i ona faktycznie po tym botoksie nadal jest widoczna, możemy zastosować inne sposoby leczenia i pozbycia się tej zmarszczki. Na przykład zabiegi stymulacyjne, stymulujące skórę, zabiegi laserowe, mezoterapia igłowa, mikronakłuwania, peelingi złuszczające, wszystko to, co sprawia, że skóra nam się regeneruje, przebudowuje. Jeśli to nie wystarczy, możemy podziałać także kwasem hialuronowym, czyli, takim, czyli substancją, która ma za zadanie wypełnić, podpełnić tą zmarszczkę. Powiedziałam o tym sposobie na samym końcu, dlatego że niesie największe ryzyko powikłań. Okolica lwiej zmarszczki jest okolicą bardzo dobrze i mocno unaczynioną, a ten kwas hialuronowy to jest żel, to jest taka galaretka i w przypadku dostania się tej galaretki do światła naczynia krwionośnego jest ryzyko zaczopowania, zatkania tego naczynia i stworzenie niedokrwienia. Niedokrwienia skóry w tej okolicy, ale także niedokrwienia gałki ocznej, czyli zatrzymania, zatkania naczynia, które, które unaczynia właśnie gałkę oczną i w konsekwencji nawet do ślepoty. Dlatego bardzo ważne jest w tej okolicy, żeby po pierwsze działać profilaktycznie, żeby nie trzeba było podawać tego kwasu hialuronowego, a jeśli już, to żebyście wybierali dobrych specjalistów, którzy ten zabieg przeprowadzą w sposób dla Was bezpieczny. Patrząc na moich pacjentów, zdecydowana większość z Was wymaga zastosowania Tylko botoksu. Botoksu, który jest całkowicie bezpieczny i sprawi, że ta lwia zmarszczka Wam po prostu się nie pojawi. W jakim wieku zacząć? Takim, kiedy widzicie, że macie nadmierną ekspresję, nadmierne wyrażenie w tej okolicy i to nieważne, czy macie lat dwadzieścia, czy macie lat czterdzieści. Natomiast zawsze polecam, nawet jeśli uważacie, że nie macie tej lwiej zmarszczki czy tej okolicy pomiędzy brwiami jakoś nadmiernie aktywnej, żeby jednak profilaktycznie tym botoksem podziałać, żeby właśnie powstrzymać pojawienie się tej lwiej zmarszczki na przyszłość. Teoria za nami, a jeśli chcecie zobaczyć w praktyce, jak wygląda ten zabieg i jak ja go wykonuję, zajrzyjcie do tego filmiku tutaj.